Są takie dni, kiedy jest nam trochę melancholijnie, kiedy ta szarość nas przytłacza, gdzie szum, otaczający nas szum zagłusza. Chciałam Ci pokazać dzisiaj kilka ćwiczeń, które mnie osobiście pobudzają w takie dni do życia, tak podnoszą na duchu. Zapraszam. I teraz usiądź sobie w siadzie klęcznym, zamknij oczy, rozluźnij nogi, rozluźnij ręce, barki. Poczuj swój oddech, w nosie szczególnie. Spokojne oddechy i wdech, i wydech przez nos. I teraz powoli przenieś ręce za plecy, spleć palce dłoni, cofnij barki w tył, zasij łopatki i utrzymując takie zassane łopatki, wypchniętą klatkę piersiową, podnieś ręce w górę. Wyprostuj łokcie i podnieś ręce do góry. Później z wydechem pochyl się do przodu i wdech, powrót. I znów z wydechem skłon w przód i na wdechu powrót. Jeszcze trzy razy. Wydech. I na wdechu do góry, wdech i wydechy przez nos i wydech skłon. I na wdechu do góry. I ostatni raz z wydechem skłon i na wdechu do góry. Rozpleć palce dłoni i jeżeli możesz rozsunąć nogi i usiąść na podłodze, to zrób to w tej chwili. Jeżeli nie, to pozostań w siadzie klęcznym, czyli siedząc na piętach. Znowu przez chwilę zamknij oczy, poczuj siebie, poczuj swój oddech, rozluźnij nogi, pozwól miednicy opaść w dół. I jeszcze raz przenieś ręce z tyłu za plecy, spleć palce dłoni, zmień splot palców na przeciwny. I znów zasij łopatki, wypchnij klatkę piersiową i unieś ręce w górę, prostując łokcie. Przez chwilę wypychaj mocno klatkę piersiową do przodu I znowu, pracując cały czas w ten sposób ramionami i łopatkami, z wydechem. Skłon w przód i na wdechu powrót. W miarę możliwości nie podnoś, nie podnoś miednicy do góry. Z wydechem skłon i wdech do góry. Z wydechem skłon i znów wdech do góry, wszystko przez nos i wydech skłon i wdech do góry i ostatni raz z wydechem skłon i wdech do góry. Rozpleć palce dłoni, połącz paluchy, przejdź rękoma daleko do przodu i pies z głową do dołu. Odepchnij się od rąk, wydłuż plecy, wyprostuj kolana i sięgnij piętami możliwie daleko do tyłu. Cały czas oddychaj przez nos. I teraz prawe kolano daleko do przodu, lewa noga zostaje z tyłu i złap się lewą ręką za lewą stopę i przyciągnij piętę do pośladka. Lewe kolano jak najdalej odsunięte do tyłu, czyli miednica jak najniżej, czyli prawy pośladek przy prawej pięcie. Jednocześnie cały czas naciskaj ręką na stopę. Jeszcze ze dwa, trzy oddechy, zrób swoje maksimum. I wystarczy. I jeszcze raz pies z głową do dołu. Znowu odepchnij się od rąk, zasij łopatki, wypchnij klatkę piersiową. Wyprostuj kolana i sięgnij piętami jak najdalej do tyłu. I druga noga. Lewe kolano do przodu, siadamy na lewej pięcie, prawe kolano daleko w tył i łapiesz się za stopę i znów przyciągasz prawą piętę do prawego pośladka. Łokieć w miarę możliwości też daleko w tył, tak żeby jeszcze tutaj rozszerzać klatkę piersiową. Spokojne oddechy, cały czas oddechy i wdechy i wydechy przez nos. Jeszcze ze dwa, trzy oddechy, zrób swoje maksimum. I wystarczy. I wracamy. Pies z głową do dołu, znów odepchnij się od rąk, wypchnij klatkę piersiową, wyprostuj kolana i sięgnij piętami w tył. Później pięty do góry, stopy razem i prawa noga do góry. I teraz lewa pięta, ta na której stoisz nodze, w dół. Prawa noga cały czas jeszcze w górze. Wyraźnie wypchnij piętę do dołu. I teraz noga z góry wędruje do przodu, postaw stopę całą na podłodze.
Podnieś się do góry, ustaw sobie ręce na pośladkach i miednica dąży do dołu. Później, jeżeli możesz, ręce przełóż na podłogę i pozwól jeszcze tułowiu opadać obok kolana. Miednica opada w tej chwili i tułów opada. Jeszcze ze dwa, trzy oddechy i wracamy. Pies z głową do dołu, znów wypchnij klatkę piersiową, unieś pięty do góry i teraz lewa noga w górę, prawa pięta też w górze i z wydechem opuść prawą piętę w dół. Proste kolano, szczególnie ta dolna noga. Jeszcze ze dwa, trzy oddechy. I teraz górna noga daleko do przodu, ustaw stopę na podłodze i znów unieś tułów, ręce połóż na pośladkach i opuść możliwie nisko miednicę biodra do dołu. Tułów na razie w pionie. Jeszcze ze dwa, trzy oddechy. Jeśli możesz, przenieś ręce na podłogę i obok kolana. Tułów niech opadnie do dołu. Obok kolana. I miednica opada, i tułów. Jeszcze chwilę. I wystarczy. I pies z głową do dołu. Znowu odepchnij się od rąk, wypchnij klatkę piersiową. I teraz przenieś ciężar ciała na ręce i powrót do psa. I znowu opuść miednicę, ciężar ciała na ręce i wracamy do psa. I taka deska i powrót do psa. I znowu ciężar ciała na ręce i powrót do psa. Cały czas oddychaj przez nos. I wdechy, i wydechy przez nos. Opuszczasz biodra i do góry pies z głową do dołu. Dobrze, i wystarczy. Podejdź nogami do przodu, stopy razem. I teraz taki przysiad. Kolana na boki. Tułów niech opadnie między kolanami, ręce z przodu. Jeśli możesz, możesz oprzeć pięty o podłogę. Jeśli przewracasz się do tyłu, to pięty uniesione do góry. Miednica znów opada do dołu i tak samo tułów. Możesz też nacisnąć łokciami na kolana, rozsuwając kolana na boki. Miednica jak najniżej. Jeszcze chwilę. I teraz powoli usiądź. I tak kręg za kręgiem połóż się na podłodze, podnosząc z kolei nogi do góry.
Później przenieś ręce za głowę, sięgnij rękoma jak najdalej do góry i z wydechem przejdź znowu do takiego przysiadu. Możesz się opierać, podpierać rękoma i znowu taki przysiad i na plecy. I z wydechem przysiad i wdech na plecy. Z wydechem przysiad, wdech na plecy, nogi w górę. Z wydechem przysiad i wdech, nogi do góry. Wydech i powrót. I znowu wydech, przysiad i powrót. I wydech, przysiad i powrót. I wydech. Podnosimy się do góry z wydechem z powrotem na podłogę i wydech do góry. I powoli, to było ostatni raz, układamy się znowu plecy na podłodze, nogi w górze. I podnosimy biodra do góry, do góry biodra i w dół. I do góry i w dół. Odpychaj się dobrze od rąk. I w górę tylko dziesięć razy. I w dół jeszcze pięć. I w górę i do dołu. I w górę i do dołu. I w górę, oddychaj przez nos. I wdechy i wydechy przez nos. I do dołu, i w górę, i w dół. I wystarczy. Zegnij kolana, opuść stopy na podłogę. I teraz złap się pod prawym udem. Lewa noga wyprostowana, wbij lewą piętę w podłogę. Natomiast prostując prawą nogę, zacznij ją przyciągać do siebie. Możesz ją trzymać pod udem, pod kolanem, jeśli możesz to przejść rękoma aż na łydkę, być może złapiesz się za kostkę. Powinnaś poczuć rozciąganie w tyle prawej nogi. Lewa pięta naciska na podłogę. Jeszcze ze dwa, trzy oddechy, zrób swoje maksimum i zmiana. Złap się pod lewym udem, prawa noga wyprostowana i wbij prawą piętę w podłogę. I znów powoli zacznij przy-, przyciągać rękoma swoją lewą górną nogę, proste kolano. Tak, czyli przechodzisz rękoma ile można, jak najdalej w kierunku stopy. Proste kolano, jedna i druga noga wyprostowana. Wyraźne rozciąganie w tyle lewej nogi, tej górnej.
Jeszcze ze dwa, trzy oddechy, zrób swoje maksimum. Dobra. I wystarczy. I znów połóż się na plecach. I jeszcze raz przechodzimy do przysiadu, jeśli potrzeba się odpychasz. I znów powrót. Tak to co poprzednio. I podnosimy się. I z powrotem na plecy. Z wydechem do przysiadu. I znowu wydech do przysiadu i powrót. dziesięć razy. Wydech i powrót. Jeszcze pięć. I wydech, powrót. Z wydechem powrót. I do góry. I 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 powrót. I jeszcze raz ustaw ręce na podłodze wzdłuż tułowia, nogi do góry. I teraz jeśli możesz, to przenosisz nogi całkowicie za głowę. Jeśli nie, to tylko podnosisz je same biodra, tak jak poprzednio. Znów dziesięć razy. I wydech. I powrót nogi do pionu. I nogi za głowę. I powrót. Z wydechem nogi za głowę. I powrót. Z wydechem nogi za głowę, bądź do góry. I powrót. Z wydechem nogi za głowę. I powrót. Z wydechem. I powrót. I ostatni raz z wydechem za głowę. I powrót. I znów zegnij kolano prawe, lewa noga na podłogę. Naciśnij lewą piętą na podłogę, natomiast naciśnij rękoma na prawą stopę od góry, przesuwając swoje prawe kolano w kierunku podłogi, tak jakbyś chciała je położyć obok pachy swojej prawej na podłodze. Możesz się trzymać jedną ręką lub dwoma. Jeśli zupełnie nie sięgasz do stopy, możesz się chwycić za kostkę. I zmiana nogi. Prawą nogę wyprostuj, naciśnij piętą na podłogę, złap się za lewą stopę, znów kąt prosty mniej więcej między udem a łydką. Jeśli nie sięgasz do stopy, chwyć się za kostkę i znów zbliżasz swoje lewe kolano do podłogi obok lewej pachy. I jeszcze chwilę. Spokojne oddechy przez nos i wdechy i wydechy przez nos. Jeszcze ze dwa, trzy oddechy zrób maksimum.
I wystarczy. Znów przyciągnij kolana, ręce za głową, nogi do pionu i znów podnosisz się. Jeśli trzeba, to się cały czas odpychasz. I nogi do góry. I znów podnosisz się do przysiadu i powrót. I jeżeli mogłaś przenieść nogi za głowę, to pełen taki ruch. Nogi za głowę i przejście do przysiadu. Z wdechem nogi za głowę i z wydechem przejście do przysiadu. Jeśli nie, to nogi tylko do góry. I znowu przysiad i nogi za głowę. Z wydechem przysiad i wdech. Nogi za głowę, z wydechem przysiad. Znowu nogi za głowę, z wydechem przysiad. Nogi za głowę, z wydechem przysiad. Jeszcze trzy razy. Za głowę i przysiad. Za głowę i przysiad. I wystarczy. I teraz przejdź do psa z głową do dołu. Odepchnij się od rąk. Wypchnij klatkę piersiową, wyprostuj kolana, sięgnij piętami daleko w tył. Cały czas oddech przez nos. Możesz przez chwilę zamknąć oczy. Poczuj swój taki wewnętrzny ruch, poczuj swój oddech. On być może teraz trochę przyspieszył. Jeszcze chwilę i wystarczy. Paluchy razem, kolana szerzej. Możesz sobie od-, położyć jedną dłoń na drugiej, czoło oprzeć o dłonie i zupełnie się rozluźnij. Rozluźnij nogi, rozluźnij miednicę, rozluźnij tułów, głowę. Czoło ciężko oparte o dłonie. Cały czas spokojny oddech przez nos. I wdechy, i wydechy przez nos. Zamknij oczy. Zamknij oczy i poczuj siebie. Poczuj to takie poruszenie, które pojawiło się wewnątrz ciebie. Poczuj swój oddech, który jest teraz lekko przyspieszony. Poczuj to takie delikatne drżenie, które pojawiło się w całym twoim ciele. Jeśli trzymałaś rękę na ręce, to zamień te, to ustawienie. I jeszcze cały czas zamknięte oczy, rozluźnione, opadające takie w dół całe ciało.
Jeszcze kilka spokojnych oddechów i powoli odpychając się od rąk podnieś do góry. Jeszcze możesz trzymać zamknięte oczy. Teraz tak zasij łopatki, wypchnij klatkę piersiową w przód, odchyl głowę w tył. I powrót. Później otwórz oczy. I ja bardzo dziękuję Ci za dzisiejsze ćwiczenia. Zapraszam na następne i życzę cudownego dnia.